Się szybko nauczymy. Poprosimy piosenkę Peppa Mix. Wszyscy gotowi?
Świnka Pepa skacze w kałuże, o tak, tak. Świnka Pepa kocha podróże, o tak, tak. Świnka Pepa jest w ogrodzie, o tak, tak. I przygląda się przyrodzie, o tak, tak. Tak jak świnka Pepa, wysoko skaczemy.
Wszyscy!
Hopsa, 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 sa. Tak jak świnka Pepa, mocno klaszczemy. Tak jak świnka Pepa, głośno się śmiejemy. Ha, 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 ha. Świnka Pepa jest z nami i świętujemy.
I wszyscy maszerujemy w miejscu!
Świnka Pepa dba o zdrowie, jak to robi, zaraz powie.
Pamiętaj, tuż przed śniadaniem ćwiczenia to twoje zadanie.
Tak jak świnka Pepa, wysoko skaczemy. Hopsa, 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 sa. Tak jak świnka Pepa, mocno klaszczemy.
Klaszczemy! Super!
Tak jak świnka Pepa, głośno się śmiejemy. Ha, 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 ha. Świnka Pepa jest z nami i świętujemy.
Super, maszerujemy jeszcze!
Świnka Pepa lubi sportowe zmagania i ze świeżych warzyw pyszne dania. Zawsze mamie pomaga, a George'owi zabawki układa.
Ale super, nasze dzieci potrafią tańczyć, prawda? Brawa dla wszystkich!
Brawo, bardzo ładnie.
Pokazaliśmy te elementy, które świnka Peppa lubi robić. Lubi też pomagać mamie, bratu, bo to jest bardzo dobra świnka. Jak myślicie, ta świnka Peppa jest grzeczna czy niegrzeczna? Jak myślicie? No właśnie, to jest bardzo grzeczna świnka i z tej świnki powinniśmy brać przykład.
To co, Krzysiu, może czas na jakiś pierwszy konkurs?
Jakiś pierwszy konkurs. Jaki byłby to konkurs? Może na początku zrobimy taki delikatny konkurs. Z kim właśnie tutaj.
Może na samym początku poprosimy 5 osób. 5 takich.
Małą królewnę. Jeszcze dwie osoby. Dobrze, dobrze, zapraszam. Spokojnie, na pewno każdy weźmie udział. Tutaj piąta osoba.
Okej, ale ktoś troszkę chyba.
Coś tu się nie zgadza.
A kto wyszedł niewybrany przez nas? Okej, chyba Marta zrobiliśmy jeden błąd, bo wybraliśmy piątą osobę i nam się osoby podwoiły albo potroiły. Okej, słuchajcie. No to dobrze, słuchajcie, nie szkodzi. A osoby, które nie zostały wybrane, nie przejmujcie się, zaraz będziecie brały udział w innych konkursach i też będziecie miały okazję wygrać fajne upominki. Nie szkodzi. Okej, Marta, przedstaw nam może naszych małych.
Okej, cześć. Ja jestem Marta, a ty? Mamy Asię, a tutaj dziewczynka jak masz na imię? Maję, ty? Róża, a ty? Jedyny nasz Max. Max, pięknie. A tutaj? Ola, no jak ładnie. I Natalka, super.
I Natalka chyba taka najstarsza z naszej grupki, ale to nie szkodzi. Okej, to Marta, to co? Pierwsze pytanie?
No dobra, no to może tak na rozgrzewkę. Kto mi powie, jaki kolor sukienki ma świnka Pepa?
Różowy to taki bardziej, bym powiedział, bardzo mocniejszy taki kolor niż różowy, czy nie bardziej taki?
Ale może tak, a nie czerwony?
No właśnie, no czerwony, okej. Ale różowy to mówię, że różowy jest bardzo podobny do czerwonego, okej? No dobrze. Jak ma na imię? George, wielkie brawa! Super! Pytanie, kolejne pytanie. Z kim mieszka świnka? Z tatą? Z kimś jeszcze? Z mamą jeszcze z kimś?
Chyba mi się wydaje, że wszystkie. No właśnie, sprawdzam. Okej, dobra, ale dwie osoby zostały wymienione, także jest wielkie brawa, ustawiamy oczywiście. To jest dzisiaj, no jutro jest Dzień Dziecka, a spełniamy wszystkie marzenia. Okej. Tak, kolejne pytanie, proszę bardzo.
Kto mi powie? Kto ma łódkę? Czy dziadek Peppy ma łódkę?
No oczywiście, że ma łódkę, wielkie brawa.
Bardzo ładnie.
Okej, dobra, kolejne zadanie. A kolejne pytanie. Co nad morzu lubi robić świnka Peppa? Skakać w kałuży, wielkie brawa. Prawidłowa odpowiedź.
A kto mi powie, jaki jest kąpielowy na czas świnki Peppy?
A co najbardziej świnka Peppa i kałuży lubią jeść?
W moim domku od niedawna mieszka kotek mały. Czarne łapki, szare wąsy, a ogonek biały. Do zabawy kłębek wełny albo nici motek. Ciągle biega i rozrabia, zwiemy go kłopotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Bardzo miłe ma futerko, lubię go przytulać, ale trudno go przytulić, bo on ciągle Hula. Biega, skacze i rozrabia, zabawki przewraca. Ciągle psoci i figluje, to jest jego praca. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek. Kotek, kłopotek, pierwszy do psotek, figluje, rozrabia, ucieka na płotek.